Cześć, tu Karol. Zapraszam Was do testu Mercedesa GLS w wersji 450d. AUTOMOTORE to sprawdzony sprzedawca używanych samochodów klasy premium z ponad 20-letnim doświadczeniem na rynku. Nasza dewiza to sprzedawanie aut, które sami byśmy chcieli kupić. Sprawdźcie nasze aktualne oferty na automotore.pl. Mam wrażenie, że dzisiaj z Mercedesami jest tak, że albo mamy średnio wykonane samochody, które są za drogie, które nie przystoją do renomy i logotypu Mercedesa. W środku dziwne rozwiązania, to wszystko trzeszczy i tak jest, kurczę, co się stało z Mercedesem? Albo takie, które bardzo mocno przypominają te najlepsze modele Mercedesa i cały czas jest to, co dla mnie definiuje tą markę, czyli mamy luksusowo wykonane wnętrze. Mamy zawieszenie, które jest pneumatyką, które sprawia, że płyniemy. Do tego mamy mocny silnik i poczucie wyjątkowości. I ten samochód to wszystko ma. <laughs> Moje wielkie zdziwienie. No wziąłem go na test, w sumie trochę przypadkowo, bo chciałem co innego testować. Sobie myślałem, taka półciężarówka, ja jeżdżę sam, no gdzie? O, jak się myliłem. To świetny samochód, <laughs> naprawdę świetny samochód. Właśnie przypominający mi te najlepsze rzeczy, które wymieniłem, jeżeli chodzi o Mercedesa. Mi się też bardzo podoba z wyglądu, szczególnie w tej konfiguracji, bo zobaczcie, jest cały czarny w pakiecie Night, więc nie ma tutaj za dużo chromowanych dodatków. Ten przód jest oczywiście masywny, ogromny, napompowany. Macie tej wielkości gwiazdę, ale te boki, one już nie są chromowane, one są w czymś, co bym nazwał gunmetal. Nie wiem, jak to nazwać po polsku. Tytan to nawet nie jest w kolorze prochu, też nie jest, to nie dojdziemy do tego, <laughs> ale widzicie, jak to wygląda, mam nadzieję. Wloty usportowione, przepiękne 23-calowe felgi. Ten samochód musi mieć takie duże felgi, no bo jak on jest na za małych oponach, to to nie pasuje. I te felgi, mimo że są całe czarne, to zobaczcie, mają te takie obwódki srebrne, które też dodają. Są te progi do wchodzenia. One nie pomagają we wchodzeniu, od razu Wam powiem, ale pomagają w tym, żeby on dobrze wyglądał. Dodatkowo tylne przyciemniane szyby, te drzwi, a w zasadzie to klamki, które tutaj mają warstwę chromu i troszeczkę chromu z tyłu. Tu też bym zdjął te napisy, zostawił tylko logo Mercedesa, te dwa wydechy, które pewnie są sztuczne. Tak, tak wyglądają. I tyle. Bardzo ładnie wygląda. Taki trochę gangster, trochę nabiera w tym lekkiej sportowości, jakiejś takiej finezji. Bo dokładnie ten sam samochód, gdybyśmy zrobili w kolorze niebiesko-akwamaryna, dali mu mniejsze felgi, które nie są często za ładne i dodali te wszystkie chromy, no to nie chciałbym takiego. Ale ten, kurczę. <laughs> No jest ładny, no co was będę oszukiwać. Jest też ładny w środku. W środku to jest w ogóle tak strasznie przepastny.
Zobaczcie, to nie jest jakość S-klasy, którą testowałem ostatnio, no bo tutaj na przykład jest plastik, tutaj od środka też jest plastik, więc jesteśmy gdzieś pomiędzy, ale ta jakość cały czas jest dobra. Tutaj macie skórę, tutaj macie skórę, zobaczcie, są przyciski, bo on jest jeszcze w takiej, bym powiedział, wersji hybrydowej, między tym, że jesteśmy nowocześni, zrobiliśmy wszystko cyfrowo, a tym, że mamy przyciski, bo tych przycisków tutaj trochę jest, co jest całkiem fajne, bo tutaj możecie ich używać i to jest super. Ten nowy tablet ładnie wygląda, ale nie jest aż tak funkcjonalny jak przyciski. Zobaczcie, to nie trzeszczy, kierownica nie trzeszczy, to wszystko jest tak zrobione, że naprawdę trzeba się zaprzeć, żeby coś tutaj się działo. No tu trochę trzeszczy, ale nikt tego nie szarpie. Fotele, które są bardzo wygodne. Pewnie w idealnej konfiguracji to, co bym zrobił, to bym zrobił je jasnymi. No ale są czarne i pasują też do tego wnętrza. Nawet to drewienko pasuje. Jakoś nie wiem, zazwyczaj te drewienka dla mnie są dziadowskie, a tutaj całkiem pasują. Zobaczcie za mną, jestem odsunięty tak, żeby nie było wygodnie. Z tyłu są trzy miejsca, więc mogą tutaj wygodnie podróżować wasi goście albo rodzina, albo kogokolwiek będziecie wozić. Mój pies też się odnajduje. Jest dużo miejsca. Jest też dużo miejsca nad głowę i jest ten przepiękny dach, który wrzuca dodatkowe światło. No i bagażnik. Może to już jest lekkie dziadostwo, żeby się jarać bagażnikami, <coughs> ale ten naprawdę robi na mnie wrażenie. Bo zobaczcie, tutaj jest 900 litrów. Jak położycie jeszcze te fotele z przodu, to myślę, że tutaj spokojnie wchodzi materac i możecie spać. To, co jest super, jak chcecie kogoś przewieźć, to zobaczcie, stawiacie sobie tutaj fotele i macie siedmioosobowe auto. I ono jest naprawdę siedmioosobowe, bo te środkowe fotele można trochę przesunąć, więc tutaj można wziąć całą paczkę znajomych i gdzieś pojechać, na przykład na narty. <clears throat> Wtedy w tym bagażniku oczywiście nie będzie tak dużo miejsca, ale dalej coś wystarczy. No ale tutaj, kurczę, z 3-4 kabinówki. Ja mam tak, że jeżdżę na zimy do Hiszpanii, to tutaj moja narzeczona mogła spakować w zasadzie swoje wszystkie ubrania. No, przesadziłem, na pewno wszystkich by nie spakowała, ale dużo. <laughs> I w końcu nie było problemu, żeby się spakować. No, przepastny bagażnik. Bardzo mi się podoba z tego kąta. Nie no. Super samochód. <laughs> Zdziwiłem się, co wam jeszcze pokażę. O, te opony. Co to są za walce? <laughs> Naprawdę duże, 23 cale, albo 325 na 35. Ale coś ciekawe, właśnie no nie są tak niskoprofilowe, żeby zabierały cały komfort, ale też nie są takie, żeby je można było łatwo zarysować. Silnik.
Znowu wracamy do sytuacji, w której coś, o czym ja już praktycznie zapomniałem w motoryzacji, okazuje się, że istnieje. Mamy tutaj diesla, 3-litrowego, 6-cylindrowego diesla, który ma 367 koni, ma dodatkowo bateryjkę, która ma 20 koni i dodaje takiego boosta. Kurczę, wiecie, jak on się zbiera? <laughs> Naprawdę jestem zdziwiony. Dodatkowo zobaczcie, znowu mówiłem, to jest ten cykl dobrych Mercedesów. One są super wyciszone. Jak włączycie go, to w ogóle go nie słychać. A nawet jak on się włączy, bo będziecie go trochę pałować i go słyszycie, to to nie jest dźwięk, który sprawia, że macie ochotę po prostu wysiąść i czujecie, że jesteście w traktorze. Nie, 6 cylindrów, 3 litry, bardzo dobra kultura pracy. Drugi samochód z tym silnikiem, bo jeździłem też S-ką, którą zapraszam Was do testu na kanale. No i powiem Wam, że on jest naprawdę, naprawdę dobry. Bo ta moc idzie od dołu. Jeszcze jak ta bateryjka da tego boosta, to on się bardzo zbiera. Oczywiście to nie jest sportowe auto, to nie jest AMG, ale ma wystarczająco mocy i naprawdę więcej nie potrzeba. A do tego pali z 10-11 litrów w takiej kolumbrynie. Może za szybko te diesle skreśliliśmy. Norma Euro 6. Więc to też nie jest tak, że nagle jest jakimś super kopciuchem, bo te systemy są, jest ich tutaj dość dużo. Kurczę, praktycznie nowe auto. 4000 przebiegu. 519 tysięcy. Dużo, mało? Wiadomo, że dużo. Ale 1000 złotych do wielkości samochodu jest całkiem ok. Do luksusu jest całkiem ok. Do przyjemności z jazdy jest całkiem ok. Do tego, że możecie wszystkich zabrać. No, coś mi się ostatnio zmieniło. I nigdy nie lubiłem SUV-ów, ale ten jest fajny. I mam poczucie, że jeżeli chcecie już kupić SUV-a, to im większy, tym lepszy. Naprawdę. Nie ma się tutaj oszczędzać i szukać jakichś crossoverów, SUV-ów i tych wszystkich rzeczy. Największy SUV to jest właśnie to, co definiuje tą kategorię. Dobra, idziemy się przejechać. Powiem Wam, że jeździ tutaj się zaskakująco normalnie. Normalnie w sensie jak na gabaryt. Nie macie poczucia, że jesteście w ciężarówce, że ten samochód jest ogromny i po prostu przeraża Was swoją wielkością. Nie, no jak w dużej limuzynie, w której siedzicie trochę wyżej. Bardzo wygodnie siedzicie, bardzo dużo widać i to jest świetne. To zawieszenie, ono jest bardzo komfortowe, ale nie jest...
Uwaga, wyboje.
Tak. Mamy tutaj już Mercedesa, który nam mówi, że są wyboje. Tak dość randomowo potrafi się nagle włączyć, że są wyboje. O, gołąbki. Nie, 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 nie chcemy. O.
Nie lubię zabijać gołębi. Tak, wracając. Mamy zawieszenie, które jest komfortowe, które jest pneumatyczne i ma plusy i minusy, jak wszystko w życiu. Z jego plusów jest na pewno to, że wiecie, jak jedziecie, to napłynie, macie poczucie, że jesteście na prawie że latającym dywanie. Z minusów jak są pojedyncze nierówności, które złapiecie na przykład tylną oponą, jedną z nich, to potrafi się trochę poruszyć cała ta konstrukcja. To jest do przyzwyczajenia. Na początku jest takie dziwne uczucie, jakby ten tył po prostu latał, ale no tak mają te zawieszenia, szczególnie w tak dużym samochodzie. On ma 2,5 tony. <clears throat> I tutaj wracamy do kwestii mocy, tego co Wam mówiłem, że ta moc jest absolutnie wystarczająca. Te 367 koni z dużym momentem obrotowym, z tą bateryjką, która jeszcze zwiększa ten moment obrotowy, w zupełności wystarczają do tego samochodu. Jest poczucie, że on jest dynamiczny, że jest szybki i wszystko się zgadza. Jakby wstawić więcej, to mam wrażenie, że albo trzeba by utwardzić zawieszenie, albo trzeba by mieć dużo wyobraźni jednak jeżdżąc nim, no bo samochód ten w wersji AMG, która ma V8 i tam pewnie 600 koni, rozpędza się bardzo szybko, no ale to jest jednak 2,5 tony. Schamować to nie jest tak łatwo, mimo dobrych hamulców, to no, trzeba mieć jednak trochę świadomości tego, że jak ktoś jest przed wami, no to jesteście w dość dużym samochodzie i musicie zawsze o tym myśleć. Tak samo na zakrętach. To nie jest samochód, który będzie zachęcał was do tego, żeby łamać ograniczenia prędkości na zakrętach i próbować trafić w idealne kąty i naginać prawa fizyki. On nie nagina, ale w stosunku landara z masą do zakrętu, czyli jesteście w stanie całkiem szybko jeździć te zakręty, ale pewnie jest jakiś taki moment, w którym może się robić niebezpieczniej i tego momentu bym w nim nie chciał przekraczać. Świetnie to było widać, jak ostatnio jakieś małżeństwo wzięło GLS-a i na łuku po prostu podejrzewam, że strasznie przekroczyli prędkość, wypadli. No i niestety skończyło się to tragicznie. To nie jest samochód do tego, w związku z tym też ta moc jest w zupełności wystarczająca. No ale teraz jakby pytanie, do czego on jest, no, bo do miasta za duży, w trasę fajny, ale pewnie lepsza byłaby limuzyna, bo lepsze opory. Jest takie poczucie, że siedzicie w bardzo luksusowym, wielkim czołgu, który daje bardzo dużo poczucia bezpieczeństwa, daje bardzo dużo komfortu, daje świetną widoczność w każdą stronę i to jest ciekawe. Jesteście w stanie tutaj wpakować wszystko, co byście chcieli, ale przede wszystkim to bardzo, bardzo przyjemnie się nim jeździ. Wczoraj nawet wieczorem pojechałem sobie pojeździć po mieście. Był całkiem ciepły wieczór, pełno ludzi na zewnątrz. Jeździłem chyba z godzinę 30 i on daje frajdę z takiego powolnego toczenia się, z tego, że czasami sobie przyspieszycie, otworzycie ten piękny dach, jest świetne audio, no i jeździcie takim krążownikiem. I to To poczucie jest chyba nawet fajniejsze niż w S-klasie. W S-klasie macie całkowite odcięcie, zawieszenie, które jest jeszcze lepsze od tego, bo te dziury wybiera, jakby ich już kompletnie nie było i takie poczucie, że to świat na zewnątrz nie istnieje. Tutaj jest powiedzmy tego 80%, ale w zamian za to macie tą wyższą pozycję i nie macie jednak z tyłu w głowie tego, że jesteście szoferem albo trochę emerytem. Dla mnie to jest tak nie są emeryckimi samochodami, ale jednak takich mają zazwyczaj właścicieli. To tutaj można się poczuć dużo młodziej. <clears throat> No i też...
Uwaga, wyboje.
Tak, dziękuję Ci bardzo. I też właściwości terenowe, z których pewnie nikt nie będzie korzystał, w szczególności w tak drogim samochodzie, ale one dają taką pewność, no bo garby można łatwo pokonywać, można łatwo wjechać na krawężnik, możecie zjechać z jakiejś drogi. No jest takie poczucie, że ten samochód może wjechać wszędzie i zrobić wszystko. I nawet jeżeli z tego nie korzystacie, tak jak pewnie nikt nie korzysta z 600 koni w silnikach AMG, no bo to czasem sobie przyspieszy ze świateł, to tu jest tak samo, to daje fajne poczucie i bardzo mi się podoba. Dodatkowo jest cicho. Ten świat obok, on sobie istnieje, ale was nie rozprasza. Też zobaczcie, stoimy i tego silnika prawie w ogóle nie słychać. On gdzieś tam sobie w tle tyka, ale jak tylko włączycie muzykę, a trudno jej nie włączyć tutaj, bo jest tak dobra, to po prostu się rozpływacie i ten diesel gdzieś kompletnie, kompletnie umyka. To, co też muszę zwrócić uwagę na bardzo dużą zaletę, to fotele. Kurczę, jest bardzo wygodnie, siedzicie wyżej, ten fotel jest wielki, dobrze Was obejmuje, można go dobrze ustawić, naprawdę można jechać w nim w daleką trasę. Zobaczcie, dajemy gaz i on od razu idzie. I to cały czas w trybie komfort. No to oprócz trybu komfort, zobaczcie, no jest jeszcze tryb off-road, tryb sport. Próbowałem włączyć tryb sport, no on wtedy trzyma Wam wyżej bieg i utwardza trochę zawieszenie. To nie jest tryb dla tego samochodu, nie oszukujmy się. Tutaj się jeździ w komforcie i ten komfort po prostu rozpieszcza. Do czego go można porównać? No na pewno do BMW X7, którym niestety nie jeździłem, ale też do Range Rovera Autobiografii i tym samochodem już jeździłem. I w porównaniu z Range Roverem, którego też jest na kanale, zapraszam Was do obejrzenia, to tutaj się dużo przyjemniej jeździ, są dużo lepsze właściwości jezdne. Tamten był taki strasznie rozbujany. Tutaj tak nie jest. Naprawdę, dobrze Mercedes skonfigurował to zawieszenie i jest dużo przyjemności z jazdy.
I ta gwiazda z przodu też nie przeszkadza. I możecie być pierwsi z każdych świateł, jeżeli nie macie jakiegoś wielkiego ściganca, jeżeli tylko wam na tym zależy. Więc to na pewno też nie jest zmuł i dziadkowóz. Dojadę jeszcze kawałek, pokażę wam, jak zachowuje się na drodze szybkiego ruchu. Zobaczcie, droga szybkiego ruchu. Jedziecie widząc naprawdę daleko. Możecie włączyć sobie bardzo dobry, adaptacyjny tempomat, który utrzymuje wam prędkość, sam skręca. Jedyne co musicie, to trzymać kierownicę. Można się na maksa wyluzować. Trochę słychać te koła, no bo to są jednak 23 i ten silnik gdzieś tam ginie w tle. A wy jedziecie sobie w świetnym komforcie, w świetnej wygodzie, na pływającym zawieszeniu. A jak potrzebujecie nagle zmienić pas i włączyć się, bo ktoś tutaj jedzie wolny, to dajecie gaz i on się od razu zbiera. Bardzo elastyczny silnik. Naprawdę można nim jechać przepięknie w trasę. Będzie szybki, elastyczny, cichy. Wszystko się zgadza. A ten samochód będzie totalnie wygodny. Możecie jechać w 7 osób. Możecie jechać samemu. Zmieści się wtedy całe wasze ego. I też będzie wygodnie. No, bardzo dobry, uniwersalny samochód. W kategorii SUV-ów to dałbym mu bardzo dobrą ocenę. Może nawet dychę. <laughs> Tak, bo nic nie udaje. To nie jest też sportowy SUV, on nie będzie udawał, że jest sportem i to zawieszenie jest nastawione tak, żeby było komfortowo i żeby było przyjemnie. Tak jest. To tyle. Jeżeli dotrwaliście do teraz, to dajcie lajka, dajcie suba, to naprawdę Wam pomaga. I widzimy się w następnym odcinku. Cześć!